Dzień dobry wszystkim. <laughs> Czy słyszycie, jak pięknie pada deszcz? Można się zachwycać i promieniami słońca, i padającym deszczem. Ehm, chociaż może nie codziennie, jak trwa przez cały maj, ale nie, nie o tym. Zapraszam Was na kilka minut rozwojowej transmisji, rozwojowy live z książką, która nam w tym tygodniu towarzyszy, Możliwe Niemożliwego. Książkę tę e, polecam tak z entuzjazmem, jak widzisz, entuzjastycznie absolutnie o niej mówię, dlatego że wiem, że e, zawiera w sobie takie mądrości, takie, mm, takie wskazówki, takie świetne rzeczy, które możemy wprowadzić do swojego życia, żeby właśnie bardziej lekko żyć, żeby zachwycać się nawet padającym deszczem, e, czyli przestać na przykład wszystko krytykować, wszystko oceniać, z wszystkim mieć problem, a zacząć we wszystkim widzieć radość i dobro. To może być bardzo trudne w życiu, szczególnie wtedy, gdy może jesteśmy w jakiejś sytuacji, w której gdzieś tam aż się nam ciśnie na usta narzekanie, czy, czy właśnie mm, mówienie o tym, jak jest nam źle. Natomiast, em, natomiast absolutnie warto jest przemieniać tak swój umysł każdego dnia, właśnie szczególnie wtedy, gdy jest nam trudno, tak przemieniać swój umysł, choćby stopniowo każdego dnia przez, nie wiem, choćby przesłuchanie takiej transmisji, czy, czy przeczytanie fragmentu książki, żeby budować nowy sposób postrzegania rzeczywistości, nowy, lepszy sposób postrzegania rzeczywistości, czyli taki, który będzie w nas wyzwalał radość, wdzięczność, taką, takie fajne emocje w życiu bez względu na okoliczności. Bo to, że problemy są, by, były, są i pewnie będą, to jest jasne. Natomiast to, jak my widzimy rzeczywistość, jak my widzimy nasze sytuacje, nasze problemy, czy jak widzimy siebie, to właśnie jest kluczem. I dzisiaj to, dzisiaj do kobiet szczególnie, chociaż moje nagrania szczególnie są do kobiet, ale dzisiaj podzielę się już za chwilkę fragmencikiem, dwoma fragmencikami, które mówią o, o tym, jak pięknie my kobiety jesteśmy stworzone, o tym, jak, w co nas Pan Bóg wyposażył, o tym, jak możemy tego używać, o tym, jakie to jest wartościowe nie tylko dla nas, ale zostało nam dane także, żeby służyć tym innym. I myślę, że gdy sobie, że gdy posłuchasz, a masz w tym momencie może niską samoocenę, to mam nadzieję, że cię napełni taka radość tego, kim jesteś, i ta niska samo, samoocena zacznie ustępować, a wstąpi w ciebie moc, moc takiego, takiej wdzięczności właśnie za to, jaka jesteś i kim jesteś. Więc przechodzę do fragmenciku.
E, jeszcze raz tylko podpowiem e, tytuł Możliwe Niemożliwego Prentice MUlford. Stara książeczka, ona chyba piętnaście złotych, jak ją by wygooglować, kosztuje i to jest piętnaście złotych, które może zmienić życie. E, natomiast e, dzisiaj e, chcę się podzielić e, takim przesłaniem na temat właśnie nas kobiet, bo jest świetne dosłownie, dosłownie jest świetne. O niskiej samoocenie kobiety, czyli kobiety, e, posłuchajcie, jaka to jest moc. E, kobiety, mm, przejmując od mężczyzn, bo tak niestety się zdarza, że mamy, nie wiem, męża, partnera, który nam wytyka błędy cały czas, krytykuje i ma o nas e, niskie, niskie takie słabe postrzeganie nas, e, to mm, niestety bywa, że jeśli to długo trwa, to wiecie, kłamstwo powtarzane sto razy stanie się w końcu prawdą, czyli w końcu w to uwierzymy. Czyli kobieta zaczyna wierzyć w to, co, co ja powiem, że mężczyzna tam o niej często mówi. A niestety często się zdarza. Jesteś taka, jesteś śmaka, tego nie zrobiłaś, tamto ci nie wyszło, tego nie rób, bo ci nie wyjdzie. No niestety często tak bywa. Kobiety, czyli prze, kobiety przejmując od mężczyzn, to jest jedna droga, można przejąć to od mężczyzny i to trzeba stać na straży, czy tak nie jest w mojej sytuacji. Jeszcze raz to powiem, trzeba stać na straży, na baczność, w wielkiej uważności, czy przypadkiem ten wirus, ta, ta choroba mnie nie zaczyna właśnie przejmować. Czyli e, jedna droga to od mężczyzn, a druga, że od siebie też jesteśmy w stanie my często same sobie taki obraz siebie e, wygenerować. E, myśl o własnej niższości i uważają się za niższe, niższe, czyli gorsze, czyli, e, czyli no właśnie słabsze, a przez to, uwaga, gdy kobieta zaczyna już rzeczywiście tak myśleć o sobie, to utwierdza w tym mężczyznę. Patrzcie, jakie to jest zagrożenie. I mężczyzna wtedy jej jeszcze mniej, ją jeszcze mniej ceni. Kto kobiety uważa za niższe, uwaga, teraz jakie jest jeszcze zagrożenie? Będzie przez ten czas sam niższy. Czyli wynika z tego takie zło, że nie dość, że sama kobieta o sobie zaczyna mieć coraz gorsze, gorsze mniemanie, a z tego nic dobrego w życiu nie może wyrosnąć, bo samoocena, poczucie własnej wartości, pewność siebie to są fundamenty w ogóle do wszystkiego w życiu. Jeśli to jest słabe, zachwiane, nie wiem, poranione, to nie da się nic fajnego w życiu zbudować, bo to się ciągnie aż do śmierci, jeśli jest nieuleczone.
A jest źródłem wszystkiego. Tego, czy próbujemy jakichś nowych rzeczy, tego, czy realizujemy swoje pomysły, tego, czy w ogóle je mamy, tego, czy mamy w ogóle marzenia, tego, czy je realizujemy, tego, czy wierzymy, że możemy, tego, że mamy siłę zmienić pracę na lepszą, tego, że nie wiem, myślimy o tym, że damy radę coś tam, nie wiem, stworzyć fajny dom i się staramy, przestajemy nawet się starać. Przestajemy nawet się wtedy starać. Uwaga, ale żebym się trzymała fragmentu. Nie może, i uwaga, kto kobiety uważa za niższe, nie dość, że kobietom szkodzi, to jeszcze sam sobie szkodzi, bo sam będzie stawał się niższy, czyli nieświadomie, nie, nie będzie nawet wiedzieć, że to jest przyczyną, ale sam będzie czuł się gorzej i gorszy i jemu, mężczyźnie samemu, będzie ta samoocena spadać. I nie będzie, jak mówię, prawdopodobnie wiedział, że sam jest przyczyną do tego, ponieważ właśnie e, będzie czuł się coraz gorzej, coraz gorzej, będzie słabł jako mężczyzna psychicznie, fizycznie, wiecie, ogólnie, mentalnie, ale może się nawet nie skapnąć, że sam jest źródłem właśnie tego stanu. Więc, ale uwaga, dobra nowina jest taka, że to nie może trwać długo, bo dobro zawsze się obroni, ponieważ e, nawet jest takie powiedzenie, ja to uwielbiam, że e, dobro zawsze zwycięża, sprawiedliwość jest wieczna. E, tylko szkoda może czasu, bo nie wiadomo kiedy to, to się stanie, więc szkoda sobie e, robić te, te stany. Każda niewiasta, choćby nie wiem jak prosta i mało znacząca, uwaga, nosi w umyśle zaród cudowny swego wyższego przeczucia. Mowa o intuicji zapewne lub władzy przewidywania prawdy. Mowa o intuicji zapewne. Choćby nawet ten pierwiastek, który intuicji, który my kobiety mamy bardziej rozwinięty, bardziej taki um, no, spotęgowany niż mężczyźni. To jest nasza siła, to jest nasza moc, to jest nasz potencjał, to jest to, co nas wyróżnia, to jest to, co, uwaga, ma nas w życiu prowadzić. I uwaga, autor tak świetnie pisze o tym, że e, gdy mm, właśnie e, i dzisiaj mamy takie czasy, że trochę doświadczamy, e, czekajcie, popiję kawki, bo ja przecież z kawką tutaj was witam i książką o poranku. Mm. I teraz, gdy e, kobiety mm, wiedzą, że mają ten dar, a doświadczamy czasów, w których niestety, ale trochę się zaburza e, energia kobieca, energia mężczyzn, zaburzają się role, e, zaburzają nasz, nam się też wizje, co jest e, naszą rolą i co jest po naszemu. Często bardzo bywa, że wypieramy właśnie te pierwiastki kobiece w nas. No bo na przykład no, sytuacja nas zmusza do tego, żebyśmy byli, nie wiem, przejmowali rolę mężczyzny czy ojca.
Czy, czy po prostu jesteśmy w trudnej sytuacji i cały jakiś ciężar materialny, na przykład, który jest, powinien być po roli mężczyzny, no zostaje na barkach kobiety, więc te role dzisiaj się i te energie się zaburzają. Ale popatrzcie, jakie to jest ważne, żeby to właśnie szanować, rozumieć, szanować i e, może celebrować jak najbardziej, ale myślę, że tak e, pielęgnować, to jest to słowo, pielęgnować. Bo uwaga, i już zaraz kończę, <clears throat> bo uwaga, że kobieta, rolą kobiety jest, jak autor mówi, właśnie takie tworzyć pomysły, idee, takie bardziej hasła, takie bardziej mieć wizję, takie przeczucia, czyli bardziej w takim świecie niewidzialnym jakby jest ze światem niewidzialnym połączona, ale uwaga, i to doprowadzi, gdy to jest szanowane i pielęgnowane, to doprowadzi oboje do sukcesu, do radości, do obfitości w życiu, oboje. Ale jeśli mężczyzna tego nie rozumie, jest na przykład jakiś zaborczy, jest na przykład taki, że musi być po jego i jeszcze narzuca tę swoją energię kobiecie, niestety tak bywa. I uwaga, jak pisze autor, zaprzęgnie ją do roboty tak, jakby to sprzyjało chwilowej jego wygodzie. Tutaj mowa o wygodzie, ale to różnie, czasem wygoda, czasem po prostu takie postrzeganie i taki, e, taka postawa i, i w to wierzy po prostu, że to jest dobre, także bywa też to nieświadomie. Ale uwaga, teraz, teraz ostatnie zdanie na tak zwaną dobitkę. <laughs> To wynajdzie dlań glinę, czyli to kobieta wynajdzie glinę zamiast diamentów. Jest stworzona do wynajdywania diamentów, czyli to jest przenośni, czyli jest stworzona do naprawdę takiego, mm, takich pomysłów, takiej kreatywności, takie, takiej, mm, e, takiej intu, takiego intuicyjnego działania, że w życiu wydobywa diamenty dla siebie i całej rodziny oczywiście. Natomiast gdy ta jej energia jest zaburzana przez mężczyznę, przez jego punkt widzenia i na, narzucane jest na siłę jego mm, schemat działania, to zamiast diamentów w życiu będzie, że wydobywa glinę. To jest takie porównanie. Oczywiście, jak wcześniej autor powiedział, prawda zawsze zwycięży, ale może to być dopiero po latach, więc szkoda, szkoda życia. To, był, to było o książce Prentice, Prentice'a Mulforda Możliwe Niemożliwego. Dajcie znać, czy jesteście zainspirowane, dziewczyny, bo ja absolutnie jestem zainspirowana. Ta książka już jest od lat na mojej półce i co jakiś czas do niej sięgam. Caluśka popisana, pobazgrolona. Tyle niesamowitości jest w niej.
Dlatego się nią dzielę. Na dobre rozpoczęcie dnia, a teraz zaraz idę robić się na milion i Was też zapraszam do robienia się na milion, ponieważ jak widzicie, kobieta ma błyszczeć, kobieta ma pięknie wyglądać, kobieta ma dbać o siebie, kobieta ma mieć dobry humor, kobieta ma mieć dobry stan, bo będzie mieć dobre pomysły, kobieta ma iść za swoją intuicją, kobieta ma być ozdobą dla mężczyzny. E, Oczywiście wiem, że teraz mogłaby tutaj być wielka krytyka. <laughs> Nie chodzi o próżność, absolutnie, ani mi, ani autorowi. Ani autorowi. E, Owocnych przemyśleń, dziewczyny, jeśli uważacie, że to, co tutaj wybrzmiało, warte jest tego, żeby przesłać koleżance, to śmiało zróbcie to. Niech nam tutaj wśród nas kobiet wybrzmiewa ta dobra atmosfera i takie przebudzenie właśnie do tej radości z naszej kobiecości. Nie tylko po makijażu, <laughs> co absolutnie jest fajne i ważne, zaraz idę się robić na milion, jak mówię, ale też właśnie we wnętrzu naszym, ponieważ tu jest źródło. Tu jest źródło tego, co potem jest tu. I tu. Nie? Co myślicie? Całuję. Smacznej kawki, jeśli jej jeszcze nie piłyście. Nie widzę ani jednego komentarza, więc wybaczcie, że się nie odnoszę. Po prostu nie widzę. Ale zaraz zobaczę, więc będę odpisywać. Całuję. Pa, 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 pa. I jeszcze troszeczkę deszczu. Słyszycie ten deszcz? Cudnie.